Muszę się napić kawy. A przyszedł mi właśnie młynek. Będę testował i robił kawę przed biegiem. Nie mam za dużo czasu dzisiaj, bo mam lekcję jazdy konnej. Taką piątkę przebiegnę i mówiłem, że pierwszy albo drugi dzień, bo ogólnie wcześniej już jakby biegałem, powiedzmy w tamtym miesiącu, ale wczoraj się zapisałem dopiero na bieg. Kawę od, w prezencie od mojej dziewczyny. No nie miałem młynka, więc czekałem, aż dojdzie mi młynek. I kupiłem takie coś, miał dobre recenzje na Allegro. A kawę będę robił w dripperze. Coś takiego. Coś takiego. To też był prezent. Dziękuję bardzo. Robię kawkę i jeszcze coś powinienem zjeść przed biegiem. Ale kupiłem sobie jeszcze coś takiego. Izotonik się przyda. Zrobię go sobie z miodem pewnie, żeby mieć trochę więcej energii. A co do biegu, bo o nim za dużo nie powiedziałem, to będzie dziesięć kilometrów o dwudziestej pierwszej trzydzieści i jest nazywany biegiem nocnym w Krakowie. I start jest na rynku głównym. E, robimy później pętelkę, Zawisłę, później wracamy, robimy takie kółeczko wokół rynku i na rynku jest meta. Kilometrów raczej nie było, nie powinno być problemem. Tak naprawdę, bo normalnie w pracy jak jestem, to biegam sobie piątki co drugi dzień. Tak bezproblemowo. Wszystko raczej powinno być ok. Co do butów, buty dzisiaj mierzyłem i przyjdą mi dopiero dziesiątego, więc będzie dopiero dziesiątego i mam nadzieję, że już nie będzie opóźnień, bo nie będę miał w czym biec. Zegarek. Zobaczymy, jak tam czasowo będzie. Specjalnie kupiłem sobie Apple Watcha do mierzenia czasu w bieganiu. Dobra, kawka już się powoli ro- kończy robić. No ja się będę zbierał zaraz. To parzenie na pewno nie miało nic wspólnego z poprawną. I ogólnie chyba za dużo wody dałem. No dla kawy. Bo jest dość cienka. <laughs> Ale ogólnie przeleję sobie tutaj, żeby było widać. No, chyba będzie dość, dość cienka. Strasznie cienka. Jeszcze pod światło to w ogóle wygląda okrutnie. Ale test smaku. Bardzo delikatna. To na pewno. Ale tak, wyszła mi herbatka bardziej kawowa. Ale smakuje dobrze, o dziwo. Nie jest gorzka ani trochę, ani kwaśna. Więc git. Przebieram się i idę biegać, bo już mamy dość późną godzinę.
Piątek. Jestem przy stadionie. Tutaj mam gdzieś odebrać pakiet startowy. Ogólnie bieg jest jutro. Tak, odbieram pewnie jakiś numer i coś tam jeszcze. Nie jestem pewny, bo było napisane, że tylko pakiet startowy. Więc szukam teraz wejścia, bo nie jestem pewny, gdzie to może być, ale chyba gdzieś tutaj. Plan na jutro jest taki, bo ostatni trening robiłem wczoraj, zrobiłem sobie trzy kilometry, takie szybkie dość, bo chciałem stestować nowe buty. Pegasusy czterdzieści i strasznie szybkie są, bo robiłem w nich wczoraj trzy kilometry i wszystkie były pięć, około pięć piętnaście, więc dość dobry wynik.
To tak, mamy numer nadany, tylko nie mamy naklejki do depozytu. Jakby się pan zgłosił do infodesku i powiedział, że jest taki problem, że pan nie ma numerka do depozytu.
Okej. Dobra, okej. Bardzo szybko i sprawnie to poszło. Dostałem jeszcze klej do butów. Pewnie rozdawali każdemu na wyjściu. I okazało się, że zajęło mi to chyba jakoś piętnaście minut, jak nie mniej. Przyszedłem na piętnastą. O piętnastej równo wpuszczali już ludzi. A kolejki były tak po pięć osób maksymalnie na wszystkich praktycznie mm, punktach. Więc idealnie. Tak naprawdę. Teraz trzeba na jutro czekać na dwudziestą pierwszą trzydzieści. Jestem już na mieszkaniu i tak, robimy opening pakietu startowego z nocnego biegu w Krakowie. Jak już mam tak pełną nazwę mówić. Dostałem klej, o Boże. Klej wydawali na wyjściu, więc wziąłem. Myślałem, że to jakaś ulotka, a okazało się, że to klej. Dostałem taką piękną torbę i ma długie, długie szelki, więc jest wygodna jakby. Bo niektóre mają tak strasznie krótkie, że nawet ręki nie da się włożyć. Więc to jest plus, dość duży. Eee, mój numer to dwa tysiące... O, goddammit. dwa tysiące dwieście cztery. Tutaj muszę wpisać nazwisko, imię, grupę krwi. Eee, no to to sobie później wypełnię.
Dostałem jeszcze oshi, które zjem sobie te zaraz, bo będę szedł na trening, taki dość lekki dzisiaj, żeby się nie przemęczyć. I makaron, co w ogóle mnie zdziwiło na początku, ale jest to w sumie zrozumiałe, bo, bo najlepiej dzisiaj zjeść dużo, dużo węgli, żeby jutro mieć power. E, ja raczej makaronu jadł nie będę, ale oshi sobie zjem. Jutro też w sumie raczej mam chill, taki chill day, żeby się nie wymęczyć. Patrzę, czy nagrywanie jest, jest nagrywanie. Mm. I tak, bieg jest o dwudziestej pierwszej trzydzieści, tak mi się wydaje. E, no i planowo jest pobiec jakoś tak koło pięćdziesięciu minut za łodyżkę. Choć wydaje mi się, że będzie nie będzie jakoś trudno pięćdziesiąt zrobić. pięćdziesiąt minut. Bo jednak będą emocje i tak tam dużo ludzi. Więc zobaczymy. E, nowe buty. Właśnie, buty, buty, buty. trzy kilometry dopiero w nich przebiegłem, ale są wygodne mega i szybkie. Więc tak. Jutro trening. Raczej nie będzie. Nie będę raczej treningu robił jutro. Więc widzimy się jutro w dzień startowy.
Szanowni Państwo, szanowni Państwo!